Znasz to uczucie, gdy nagle, bez powodu jesteś przez kilka dni w miesiącu totalnie nie do życia, nie masz energii i masz niechęć do każdego człowieka, jaki się pojawia w twoim życiu? Albo odwrotnie, nagle bez powodu czujesz się totalnie pełna energii, mega kobieca i taka całkowicie sprawcza? I może zastanawiałaś się, czemu masz takie wahania i skąd one się w sumie biorą. I mam do Ciebie pytanie. Czy zwróciłaś kiedyś uwagę, w jakiej fazie był księżyc, gdy Ty miałaś te takie różne wahania energetyczne? Bo pomijając już hormony, my, kobiety, bardzo często swoją energetykę mamy mocno uzależnioną od energii księżyca. I gdy na przykład księżyc jest w nowiu, to my nagle mamy ten spadek energii, mamy niechęć do ludzi, niechęć do czegokolwiek, najchętniej byśmy leżały w łóżku, popijając herbatkę i oglądając nasz ulubiony serial i nic nie robiły, bo po prostu nie mamy tej energii. A gdy jest pełnia, czujemy się mega kobiece, pełne energii i takie bardzo sprawcze. I energia księżyca oddziałuje na nas tak bardzo, ponieważ my kobiety jesteśmy energetycznie powiązane z księżycem. Jeśli zaciekawił Cię ten temat i chciałabyś się dowiedzieć, jak w takim razie pracować z takim księżycem i z jego energią oraz z cyklicznością, to zerknij na mój sklep, którego link znajdziesz w opisie mojego profilu i czeka tam dla Ciebie niespodzianka w formie darmowego e-booka do pracy z księżycem.